W tym roku przyszykowaliśmy wiele stanowisk z piwem kraftowym, z piwem domowym. Przyjechali do nas browarmistrze z naszych okolic, z Kłodzka, z Krosnowic, a nawet z Legnicy czy z Wrocławia. Było 8 stanowisk z bardzo dobrym, specjalnie szykowanym na tą imprezę piwem, a poza tym było również parę innych dodatkowych stanowisk już z przeciętnymi bardziej piwami.
Stylem tego konkursu i tegorocznego Oktoberfestung jest piwo pszeniczne i różne na jego temat wariacje. Ja akurat nalewam klasyczne Hefeweizen, czyli jakby bawarskie piwo w stylu pszenicznym, ale z dodatkiem pulpy z mango i jak na dzisiejszą piękną wrześniową pogodę myślę, że ono jest w sam raz.
Weizenbock jest to piwo pszeniczne, ale bardziej ekstraktywne. To jest lżejszy rodzaj boka, w składzie słód pszeniczny, pilzeński, monachijski i karamel dark. Jeden chmiel lubelski i tak jak tutaj prezentujemy piwo górnej fermentacji. Jest to klasyczne piwo na wrzesień, październik, na babie lato. Zarówno pięknie smakuje schłodzone, a jak również lekko podgrzane daje relaks i odpoczynek.
Moje piwo na dzisiaj, które jest przygotowane zgodnie z zaleceniami i z życzeniem organizatorów tej imprezy, tematem piwnym miało być piwo pszeniczne. Głównie z dużym zasypem słodu pszenicznego, powyżej 50%. Przygotowałem piwo w stylu amerykańskim, American Wheat, bez drożdży, które robią piwo w stylu Hefeweizen, w niemieckim stylu. Drożdże są neutralne, z dodatkiem chmieli amerykańskich, odmian, które nadają piwu nut cytrusowych, owocowych. Piwo jest lekkie, orzeźwiające, bez wysokiej goryczki. Powinno smakować wszystkim w fajny, ciepły, upalny dzień.
Słód pilzneński, mamy słód pszeniczny, mamy chmiele amerykańskie, Amarillo i Citrę, ale mamy też chmiel polski, chmiel lubelski, który osobiście bardzo uwielbiam i dodaję go do każdego piwa. Chmieli jest troszkę więcej niż zakłada standardowa receptura. Być może to był przepis na wygraną, być może kombinacja dobrych chmieli z firmy, no której nie powiem, której firmy kupuję, tak żeby nie było lokowania produktów, ale generalnie jest to inna firma niż standardowo piwowarze robią zakupy. Także no myślę, że to jest przepis, no i dużo pracy, na pewno dużo pracy, pilnowanie temperatur, pilnowanie zacierania. Myślę, że to jest sukces.
Dodatkowo znajdowało się tutaj parę food trucków, specjalne stanowisko z bardzo dobrym serem, stanowisko z grami planszowymi, z grami jeszcze naszymi fortecznymi, a dodatkowo odbył się koncert mistrza Marko, mistrza akordeonu, który podróżuje po całym świecie, zabawiając ludzi przy wspaniałej muzyce. Przy okazji grał również zespół Kobajaki.
Mamy gry forteczne, gry, które są i na dużych planszach. To jest oblężenie z 1760 roku, kiedy trzeba zniszczyć strzałami z dział baterie austriackie. Na drugiej planszy jest ucieczka z fortu pomocniczego, czyli z Owczej Góry. Tam trzeba przez labirynt pouciekać kapslem. Ale mamy też jeszcze drobne gry. Mamy puzzle, na których jest Waleska, nasza legendarna władczyni, tutaj właściwie pierwsza władczyni zamku, który stał na Górze Fortecznej.
Ta impreza ma też i walor promocyjny. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że pieniądze przeznaczone na organizację tej imprezy, a nie są one duże, proszę mi uwierzyć, wydalibyśmy 10-20-krotnie więcej na promocję w telewizji, chociażby regionalnej czy jakichś innych mediach. A tak tutaj przez portale społecznościowe, przez pracę pracowników twierdzy, z tego miejsca chciałem też im podziękować za zaangażowanie w organizację dzisiejszej imprezy. Staramy się pozyskiwać nowych klientów i przedstawiać Twierdzę Kłodzko jako ciekawą atrakcję do zwiedzania i miasto Kłodzko, jak również powiat kłodzki do spędzania czasu wolnego w naszym powiecie.